Jest środa, drugiego listopada, minęła godzina czternasta. Agata Jasińska, zapraszam do studia Lotto. Trwa loteria, wygrywamy, zaczyna się od wy. Każdy, kto wyda minimum jedną złotówkę na produkty Lotto, będzie mógł zagłosować na wybrany obiekt z czwartego listopada i dostępna jest zarówno w punktach Lotto na lotto kropka p l. Dziś rozpoczynamy kolejną promocję. Do soboty, grając w Mulan. Zapraszam na losowanie. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. Oto wylosowane liczby. pięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden, dwadzieścia, sześć, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery, osiemnaście, sześćdziesiąt, trzydzieści pięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt cztery i liczba trzynaście, ta liczba jest plusem. W czwartek czekają nas emocje związane z Lotto. Dzięki kumulacji będzie można wygrać nawet pięć milionów złotych, a w Lotto Plus do zdobycia będzie milion złotych. Życzę celnych typowań i jak największych wygranych. Powodzenia! W kaskadzie nie typuje się liczb, a kupuje los za dwa złote. Trafienie wszystkich liczb w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb na los. W kasecie maszyny losują piętnaście, trzy, pięć, dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dwanaście, siedem, dwadzieścia, osiemnaście. Wczoraj w Eurojackpot w Łomży i Elblągu padły wygrane czwartego stopnia warte po ponad sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Gratuluję zwycięzcom, a w piątek kolejne losowanie. Gra toczy się o pięćset siedemdziesiąt milionów złotych. W Eurojackpot gra się naprawdę prosto. Wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu i dwie z dwunastu. Szczęśliwe liczby można typować samemu lub grać metodą na chybił trafił. Powodzenia!
W zdrapkach codziennie padają wygrane. Od jutra w punktach sprzedaży Lotto pojawi się nowa edycja wspaniałej zdrapki Świąteczny Kalendarz. To już czas na przygotowania do grudniowych świąt. To także szansa na zdobycie super wygranych na gwiazdkowe prezenty. Do zdobycia są trzy główne wygrane po dwieście tysięcy złotych, jak również wygrane niższych stopni, na przykład sześć po dziesięć tysięcy złotych. Ogólna pula przeznaczona na wygrane to ponad siedemnaście milionów sześćset tysięcy złotych. Informacje o tej, jak i innych zdrapkach są na stronie lotto kropka p l. No, za chwilę podam pierwszy dziś wylosowany numer super szansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi Multi i Kaskady. Zacznę od Multi Multi. pięćdziesiąt dziewięć, jeden, trzydzieści sześć, pięć, siedemdziesiąt pięć, jedenaście, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia pięć, czterdzieści jeden, dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery, osiemnaście, sześćdziesiąt, trzydzieści pięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt cztery i liczba trzynaście, która jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to ćwierć miliona złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu następujących liczb. dwa, dwadzieścia dwa, piętnaście, trzy, pięć, dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dwanaście, siedem, dwadzieścia, osiemnaście. Na kuponach większości gier Lotto znajduje się numer super szansy. Można go aktywować i dzięki temu grać o dwa miliony złotych. Koszt aktywacji to tylko dwa złote. Oto szczęśliwy numer jeden, jeden, cztery, zero, dwa, osiem, zero. Gratuluję zwycięzcom. Kolejny numer poznamy wieczorem. Na koniec popołudniowego studia Lotto mam ważny komunikat. Wieczorne losowanie gry Super Szansa dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będzie ostatnim losowaniem tej gry. Po tym terminie losowania Super Szansy nie będą organizowane. Zakłady można zawierać do dnia dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do godziny dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt. Po tym terminie sprzedaż zakładów gry Super Szansa nie będzie prowadzona. Po więcej informacji zapraszam na lotto kropka p l. W popołudniowym studiu Lotto to wszystko, a kolejne losowania już o godzinie dwudziestej drugiej także z przyjemnością poprowadzę. Będzie można je oglądać między innymi na antenie T V P trzy. Do zobaczenia!
Czas na stylowe zagrania.
I wielkie wygrane. Na marzenia, które nabierają kształtu. Na błysk szczęścia. I rozgrywkę pełną wrażeń.
This is my game. Do you wanna play?
Moda na zdrapki Lotto w pełni. Teraz twoja kolej.
Przeżywaj mistrzowskie emocje ze zdrapkami Lotto i wygrywaj.